Cześć, z tej strony Arek Brawl Game BS i w dzisiejszym odcinku przeanalizujemy fakty, jakiej rzadkości postacią będzie druga nowa postać z update'u, czyli Bonnie. Zaczynajmy. Dobra, zacznijmy od chromatyków. Więc możemy już skreślić chromatyka, no bo mamy dwie postacie w tej aktualizacji i wiemy, że postacią z karnetu będzie Janet, a jak wiecie, postać z karnetu zawsze jest chromatykiem, czyli chromatyka skreślamy. Dobra, teraz legenda. Legendą też ta postać na pewno nie będzie, na 100%, no bo jak zawsze jest jakaś legenda, no to w tytule Brawl Talka jest Legendary Brawler, albo po prostu twórcy mówią w Brawl Talku, że ta postać jest legendą, więc jakby legendą na pewno nie będzie, więc też skreślamy. Dobra, teraz przejdźmy do Trophy Roada. No i postacią z Trophy Roada nie będzie Bonnie. Na pewno, no bo też twórcy by powiedzieli to. Na pewno to zawsze jest, więc nie. Ta postać po prostu nie będzie z Trophy Roada, ale i tak będzie dużo wycinowych w tej aktualizacji z Trophy Roada. Też przecież spray mają być w Trophy Roadzie, co nie? Super rare, super rare, super rare. Tutaj mam trochę zagwozdkę, bo nie wiem, ale super rare bym ostatecznie też skreślił, bo ta postać po prostu mi nie pasuje do super rara, więc X. Dobra, zostały nam trzy rzadkości. Rare, Mythic, no i Epic. I po wszystkim jakby tam tym rzadkościom dałbym kropkę, bo nie mam argumentów za ani przeciw, więc stawiam kropkę. Kropka znaczy, że po prostu nie wiem. Że nie wiadomo, że po prostu tak albo nie. Dobra, decydujący moment. I skreśliłbym... Macie teraz taką ekscytację. Mityka i Epika. Epika dlatego, bo dosyć niedawno był Epic Grom w grudniu.
A mityk po prostu bym skreślił, bo kiedyś twórcy tak bardzo, bardzo lubili epiki, możecie coś pamiętać. No i co aktualizacje dodawali epiki, a teraz no już tak nie dodawają tych mityków, więc chyba teraz znowu nie dadzą mityka. I został nam rar, bo po pierwsze ostatni rar był bardzo dawno dodany w kwietniu 2019, ja wtedy nawet w Brawla jeszcze nie grałem. No i po prostu ta postać nie jest chyba aż tak odjazdowa, dlatego mogłaby być rarem, więc trzymajcie się i pa!